Dzień dobry, dzieciaczki. Dzisiaj praca dla troszeczkę starszych dzieci. E, zrobimy sobie piękną zieloną łąkę z czerwonymi makami. Potrzebujemy do tego kilku rzeczy. Czerwonej kartki, białej, twardszej kartki, takiej brystolowej i cienkiej białej kartki, na której będziemy wykonywać pracę. Potrzebujemy farby ciemnoniebieskiej, żółtej, zielonej i białej. Te wszystkie farby będą nam potrzebne. Za chwilkę zobaczycie dlaczego. Potrzebujemy też pędzelka, ołówka, markera, kleju i nożyczek oraz kawałka zwykłej tektury. Najpierw zrobimy sobie tło. Żeby zrobić tło, na cienkiej białej karteczce rozlewam farby. Żółtą na środku, może jeszcze troszeczkę. Lepsze są farby tempery, takie w tubkach, bo są gęściejsze, ale ja w tej chwili nie mam, więc zrobię takimi. Tutaj granatowa, zielona i dodamy sobie tutaj jeszcze trochę białej, białej farby. Dodamy ją po brzeżkach, o, troszkę tu po środku i tu po brzeżkach. I teraz, żeby te barwy nie były takie mocne, troszeczkę je sobie zmieszamy, a zrobimy to w ten sposób, że złożymy naszą kartkę. O, troszkę mi wyciekło, będę musiała uważać. Składamy ją. Widzicie? Ja sobie tą wytrę troszkę tą nadwyżkę, żeby mi nie przeszkadzała. O. I po rozłożeniu naszej karteczki mamy takie barwy. To nie koniec naszej pracy. Musimy sobie jeszcze naszą tekturką troszkę je pomieszać. Robimy to stukając. Stukamy troszkę tutaj, troszkę tutaj. Mieszamy w ten sposób i tutaj. O, tu mamy jeszcze jakby troszkę za mało białej, więc może sobie jeszcze odrobinkę jej dodam. O. I mieszam, mieszam, mieszam. Dobrze. Tak wymieszaną paletę, bo to jest nasza paleta, będziemy za chwilkę używać. Ja sobie ją tutaj lekko przesunę. O, mam nadzieję, że nadal ją widać. I na mojej drugiej karteczce będę malować. Najpierw zielonym kolorem na dole. Robimy to w ten sposób, że przeciągamy od brzegu do brzegu.
Widzicie? Powstają nam takie pasy. O. Teraz już dodajemy trochę niebieskiego na niebo. Tak, bo tu będzie nasze niebo. Jeszcze tutaj dopracowujemy. Trochę żółtego. Tego żółtego mam troszkę za mało, więc jeszcze sobie rozrobię. O. I oczywiście rozmieszam. Dobra. Dodaję trochę tej żółci. I tutaj, i tutaj. I mam zrobione w zasadzie już prawie całe tło. Bardzo fajnie to wygląda. Zobaczmy sobie. O. Teraz nadal maczamy i robimy jeszcze trochę takiej jakby trawy żółtej, zielonej. Czyli stukamy sobie takie kreseczki, żeby dodać jeszcze troszkę akcentu na dole. I teraz będzie nam potrzebny przez chwilę pędzelek. Pędzelkiem naszą żółtą i białą farbę nakładamy. To będzie nasze słońce. O. I w ten sposób zrobiliśmy sobie tło. Teraz to tło zostawiamy do wyschnięcia, ale ja już jedno takie tło zrobiłam, żeby móc Wam pokazać bez czekania, co dalej. Odkładam moje tło do wyschnięcia. Mam tutaj już moje drugie wyschnięte. Farby nie będą nam już potrzebne, odsuwamy je. I teraz uwaga, będzie nam potrzebna czerwona karteczka. Proszę bardzo. Tą czerwoną karteczkę zginamy i jeszcze raz zginamy. I na tej karteczce ołóweczkiem rysujemy sobie kółko, mniejsze i większe. I te kółeczka sobie wycinamy. Widzicie? Wycinam kółeczka. To będą nasze maki. Większe i mniejsze. O. Teraz mniejsze kółeczko wycinam. Świetnie, mam już różne kółeczka różnej wielkości. Zobaczmy sobie, są. O. I biorę marker i tym markerem na środeczku robię dużą kropkę i od niej dosyć gęsto robię kwiatuszka w ten sposób. Zobaczcie. I robię dosyć dużo takich kwiatuszków. O, widzicie? Większe, mniejsze i są. Ja tych kółeczek już troszkę wcześniej przygotowałam, mam ich, mam ich tutaj kilka. I teraz, moi drodzy, te maki nasze będziemy przyklejać na tło. Ja mam klej magiczny, ale może być też zwykły biurowy. Przyklejam maki. Źle tutaj zrobiłam. O, mniejsze, większe. Dosyć gęsto je sobie przyklejamy. Może jeszcze tu. I może jeszcze tu. I tu. I mamy łąkę pełną maków. Oczywiście te maki nie mogą latać w powietrzu, więc potrzebujemy narysować łodyżki. Zrobimy to markerem. Łodyżki są niezbyt proste. Rysujemy je. Jeśli jakaś łodyżka nam wchodzi, to chowamy ją pod kwiatem. O. I tu. Niech one sobie idą. Łodyżki maków mają jeszcze takie, takie jakby pazurki. Robimy je sobie na łodyżkach. Widzicie? O. Robimy, robimy, robimy. I tu. O. Rysujemy też markerem kilka, nie za dużo prostych listków. I już łąka naszych maków jest gotowa. Mam nadzieję, że Wam się ten pomysł podobał i że go w domu zrobicie. Zapraszam serdecznie i czekam na Wasze fotorelacje.